Znana restauratorka Magda Gessler, prywatnie związana z chirurgiem plastycznym Waldemarem Kozerawskim, podzieliła się smutnymi wieściami. W środku nocy ogłosiła śmierć pani Teresy, matki jej partnera. Publikacja poruszyła fanów, którzy teraz przesyłają swoje kondolencje i słowa wsparcia. Dowiedz się więcej. W środku nocy Magda Gessler podzieliła się smutnymi wiadomościami. Znana restauratorka przeżywa żałobę, ponieważ czwartego stycznia zmarła matka jej męża, pani Teresa. Trudno uwierzyć, że tej cudownej osoby, mamy, babci już nie ma z nami i napisała gwiazda związana z T V N. W życiu prywatnym Magda Gessler od wielu lat jest związana z Waldemarem Kozerawskim, chirurgiem plastycznym. Para dzieli swoje życie między Polską i Kanadą, ponieważ tam właśnie ukochany Gessler prowadzi swoją klinikę medycyny estetycznej. Znana restauratorka aktywnie działa w mediach społecznościowych, gdzie regularnie dzieli się z fanami informacjami z życia zarówno zawodowego, jak i prywatnego. Tym razem, w środku nocy, Magda Gessler poinformowała o tragicznych wieściach. Odeszła pani Teresa, matka jej ukochanego. Pomimo że kobieta zmarła czwartego stycznia, informacje te zostały upublicznione dopiero teraz. Trudno uwierzyć, że tej cudownej osoby, mamy, babci już nie ma z nami. Kochana Teresa odeszła do lepszego świata czwartego stycznia. To bolesna strata dla całej rodziny, dla ciebie mój kochany Waldusiu, drogi Januszu. Waldku, walczyłeś do samego końca, starając się o mamę, o jej życie i spokój na tym świecie. Moje kondolencje. Moje współczucie. Jestem z wami całym sercem. Przytulam was wszystkich, Magda Gessler, tak brzmi emocjonalne wyznanie restauratorki. Załączyła do tego wiadomości zdjęcie sprzed lat, na którym widnieje pan Waldemar z matką. Fani nadesyłają liczne kondolencje i słowa wsparcia.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.